Witam w Tarocie Bez Filtra, to będzie czytanie dla znaku raka i odpowiadamy, szukamy dzisiaj odpowiedzi na pytanie, czy mój partner, partnerka traktuje mnie i naszą relację poważnie. Ja będę korzystać z pięciu różnych kar- talii kart Oracle i z klasycznych kart Tarota. Nie przedłużając zatem, zaczynam wyciągać karty. Dajcie mi około minuty, żebym ja sobie to wszystko poukładała i zaczynam wtedy czytanie. Jedziemy z tym. Dla raka. Czy partner, partnerka traktuje tę relację poważnie i czy ciebie traktuje poważnie? Hmm. Wow. O wow, to jest podobna energia co u barana. Podobna energia co u barana. Może macie jakieś y, w swoim astrologicznym czarcie rzeczy, planety w baranie, albo macie do czynienia z baranem, bo bardzo póki co podobne, podobne karty. Ok, jeszcze tarot. W ogóle mnie to nie dziwi. Uff, o Boże. Gdzie ja w ogóle mam zacząć? Rozwód, kończenie jakiegoś rodzaju kontraktu, to nie musi być sformalizowany związek, to może być po prostu związek, który długo trwał. Jakiś niepisany kontrakt. Czysty umysł, czyste serce, klarowność umysłu, prawda, jakieś przemyślenia. Z kart, które mówią o przedziale jakimś czasowym. Wtedy, kiedy odpuścisz. I tą kartę miał baran. To jest wchodzenie na jakiś wyższy poziom, spirytualnie, energetycznie, życiowo. Uczyć się, rozwijać się, szykować się na nową unię, na nową fazę w życiu. To jest podobnie jak u barana, ja mam wrażenie, że tutaj się coś kończy. I tutaj jest professional victim, profesjonalna ofiara losu, czyli macie do czynienia po prostu z kimś, kto nigdy nie bierze za nic odpowiedzialności. Jest tak, że utknęliście.
Dla niektórych z Was to nie będzie dla wszystkich, ale jest karta queer. Może oznaczać, że Wy, może ja czytam dla osób, które są w związkach tej samej płci, ja czytam dla wszystkich, albo Wy macie do czynienia z partnerem, który się okazał queer, tęczowy, tak? Um, dla kogoś to jest ważne, to nie będzie dla wszystkich ważne, ale po coś się to pojawiło. I słuchajcie, pierwsza karta, która otwiera, to jest, to jest świat. To jest zamknięcie cyklu. To jest koniec, to jest finito. Pomimo tego, że tutaj jest jakaś nadzieja, ale to jest nadzieja wbrew temu, co się dzieje. Bo tutaj to jest karta braku kolaboracji, tutaj nie ma współpracy, wy tutaj nie gracie do tej samej bramki, wy nie gracie w tej samej drużynie. I tu jest y, dużo werbalnej agresji. To może oznaczać jakieś kłótnie, spory, porywczość jakąś taką werbalną. No i to jest żonglowanie, tutaj nie ma stabilności, tutaj jest tak jak ten statek tam, o, widzicie, jak on jest na tej fali? Trochę to strasznie wygląda, nie? No i, no i to chyba jest najbardziej prawdziwe. Posłuchajcie, tutaj czytam dla raka i to jest karta raka, tak? Królowa Pucharów i ona jest odwrócona. Wy będąc w tej relacji nie jesteście w swojej energii, a poza tym wy gdzieś na jakimś poziomie emocjonalnie, a jak, jak osoba odchodzi na poziomie emocjonalnym, to ona już odeszła, tutaj już nie ma czego zbierać. Tylko to, co mnie zastanawia tutaj, bo tutaj jest też ta karta, kiedy w końcu odpuścisz. Tutaj się jeszcze coś nie zakończyło, bo ja tutaj widzę dwie rzeczy. Nostalgię, przywiązanie po prostu, bo może ze sobą już długo byliście. Strach przed utratą jakiejś pozycji finansowej, strach przed tym, że nie będę w stanie być niezależny, niezależna finansowo sam, sama. W ogóle strach przed byciem singlem. Dla niektórych z was to, z was to może być sytuacja, że to jest wasz pierwszy i jedyny partner. Ale ta karta mówi mi o tym, ziomek, to jest twoja szansa. To jest twoja życiowa szansa na te wszystkie nowe rzeczy. Tutaj jest tak dużo tej energii zamykania czegoś po to, żeby się coś nowego otworzyło. W momencie, kiedy ty pozwolisz sobie na prawidłowy, prawdziwy osąd sytuacji, ty sobie otworzysz drzwi do czegoś nowego. Wejdziesz w gotowość na nowy związek, który będzie lepszy. Bo jak ktoś odrobił lekcję, zamknął cykl, to wchodzi właśnie w taki zen i cudowne rzeczy się wtedy dzieją. W ogóle spójrzcie na ilustrację na obu tych kartach. No, wam tylko będzie lepiej po tym. A o tym partnerze? O tym partnerze coś poza tym, że jest profesjonalną ofiarą? Bardzo poproszę.
O rety, czekajcie, bo poleciał, poleciało mi na, na, na podłogę. Jak ja nie cierpię, jak mi coś leci na podłogę. O matko bosko, okej. Słuchajcie, ten partner to jest... Po pierwsze, ten partner jest nieszczęśliwy i to nie ma w ogóle nic wspólnego z wami. Mm-mm. Nie, to jest osoba, która jest po prostu jakby z natury pesymistyczna. E, to jest w ogóle... Pod kątem waszej relacji ta osoba tylko myśli o pieniądzach. Naprawdę. Ta osoba myśli głównie o pieniądzach i ma takie też toksyczne myślenie, ile to ona już tutaj w to nie włożyła, nie zainwestowała. To nie jest osoba, która by chciała cokolwiek ratować, dlatego że was kocha czy coś takiego. Nie, ona by to ratowała na tej zasadzie, no bo, no bo tyle już się w to włożyło. Yy, również z przyzwyczajenia i również dla, yy, no jakby dla opinii publicznej, bo to jest ktoś, kto nie chciałby być na przykład po rozwodzie, albo w ogóle w tej takiej tutaj sytuacji, że tyle ze sobą byliście, może narzeczeństwo, może coś w tym stylu i że to się skończyło. Ta osoba jest nieszczera. Może też być werbalnie agresywna ta osoba. Jest, manip- jest manipulująca. I tutaj mogły jakieś sekrety na temat tej osoby też wyjść albo wyjdą. Średnio fajna osoba, sorry. Może nie zawsze taka była, ale jak ja pytam o partnera i pojawia się pięć mieczy, no to sorry. To już któryś raz dzisiaj w tych czytaniach się to pojawia. To nie jest, to nie jest, to nie jest zdrowa energia. To jest ktoś, kto gra na siebie. I to jest ktoś, kto potrafi się bardzo daleko posunąć, żeby, nie wiem, żeby wygrać. Żeby wygrać cokolwiek, cokolwiek jest grą w głowie tej osoby. To nie jest osoba, która gra drużynowo. To jest bardzo egoistyczna energia. Hmm. A dlaczego jest tak, że utknięte? Dlaczego? To wy, że wy jesteście nadal z tą osobą? Mogę coś na ten temat? Mm.
Tu jest wieża. Więc jeśli to się jeszcze nie stało, to to nadchodzi dla was. To, to jebnie. O ile to jeszcze nie jebło, to to jebnie. Bo wieżę, ja tak już dzisiaj mówiłam, to się buduje się ją cegła po cegle. Buduje się fałszywą rzeczywistość, aż już, już się dalej nie da i to po prostu wszystko jebut. I tutaj ciężko się pracowało na tą wieżę. Ta osoba głównie ciężko pracowała. To jest król z buławą, to jest, to jest osoba zainteresowana po prostu sobą. Tej osobie ma być dobrze. Wy się pojawiacie w energii królowej z mieczem, czyli fakty, czyli prawda. No nie sądzę, że tej osobie by się to podobało. Ale widzę, że to jakaś decyzja albo zostanie pod... A, bo to jest na początku. Wieża nastąpi w momencie, kiedy wy się wylogujecie formalnie z tej sytuacji. Bo ta relacja nie jest oparta na, yy, na dynamice, którą ja mogłabym opisać, że ona jest fair, że ona jest w porządku dla obu stron. Tutaj nie ma porówno, tu jest też jakaś transakcyjność w, w pewnym sensie. Ja mam taki download intuicyjny, że ta osoba, nie wiem, ona coś wizerunkowo zyskuje z bycia z wami. Jej zależy na tym, żeby tą fasadę z jakiegoś powodu tutaj trzymać. A dla was najlepsze jest puszczenie tego. Odłożenie tego ciężaru, bo między wami nie jest dobrze, nie ma między wami satysfakcji, nie ma szans na nowy początek. Nie ma. To pękło. Mm-mm. Ale jeszcze wy, wyjmę tylko parę kart, bo było pytanie, no czy ta osoba traktuje ciebie i ten związek poważnie? Jak ona traktuje ten związek? Mogę coś tutaj? Jak ta osoba traktuje ten związek? Kurwa. To jest manifestowanie na siłę, pomimo tego, że między wami nie jest dobrze. Sprawy materialne odgrywają tutaj jakąś rolę. Ta osoba sobie doskonale zdaje sprawę z tego, że między wami, dla niektórych z was, tutaj gdzie jest ta karta też queer, to jest to, że ta osoba po prostu nie jest w ogóle wami jakby nawet zainteresowana i nigdy nie była, ale to jest dla, dla niewielkiej części z was. Dla innych ta osoba sobie doskonale zdaje sprawę z tego, że tutaj między wami to, to zdechło, ale chodzi o zatrzymanie tego, o zatrzymanie statusu, wizerunku i kontroli nad tobą. Ta osoba ciebie widzi jako cesarzową, niby komplement, ale ona ciebie widzi jako źródełko, z którego może czerpać. I jako osobę ta osoba ciebie widzi, bardziej jako partnera do interesów, bo z tobą można dziesięć monet budować, można budować silną, konkretną stabilność. Może ty masz też bardzo dobre finanse. To jest to, co tę osobę przy tobie trzyma, ale satysfakcji tam nie ma żadnej. To jest strasznie wykalkulowane, wyrachowane.
I wywodzące się z, mani- z manipulacji i manifestacji po prostu wbrew jakimś... Tutaj nie ma uczuć, tutaj jest kalkulacja i chęć kontroli, chęć posiadania. Ta osoba chce ciebie nadal mieć w swoim jakby życiu, ale tam nie ma, tam nie ma uczuć. Tam nie ma uczuć, sorry. Może następnym razem będę miała bardziej pozytywną wiadomość, chciałabym. Dziękuję Wam, raki.